Czy można sprzedać fanpage na Facebooku, a jeśli tak, w jaki sposób zrobić to zgodnie z prawem? Ja nazywam się Wojciech Wawrzak, jestem radcą prawnym, autorem bloga prakreacja kropka p l i założycielem specjalistycznej kancelarii prawnej Prakreacja Legal, a dzisiaj opowiem Ci więcej o sprzedaży fanpage'a. No chodzi o taką sytuację, w której masz fanpage albo nie masz fanpage'u, bo dopiero chcesz go kupić, czyli albo występujesz z pozycji sprzedawcy, albo z pozycji kupującego, no i zastanawiasz się, czy taka transakcja w ogóle jest możliwa. Taka transakcja oczywiście jest możliwa, ona często się zdarza. Czasem są to transakcje dotyczące samego fanpage'a, czyli sprzedajemy sam fanpage, ale najczęściej to jest tak, że ten fanpage jest elementem większej całości. Na przykład sprzedajemy sklep internetowy, sprzedajemy serwis internetowy, jakąś platformę SaaS-ową, no i razem z tym platformą sprzedajemy serwisy w mediach społecznościowych, które były związane z tą platformą i taka transakcja najczęściej odbywa się w ramach sprzedaży zorganizowanej części przedsiębiorstwa, bo wtedy jest to najprostsze do ogrania i pozwala również uniknąć pewnych problemów związanych z ochroną danych osobowych, ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj o tym, że wprawdzie sprzedaż fanpage'a jest możliwa i często się odbywa, natomiast sam regulamin Facebooka ma pewien niuans taki, który może napsuć trochę krwi. Mianowicie w regulaminie Facebooka znajdujemy postanowienie, że przeniesienie praw i obowiązków związanych z umową zawartą z Facebookiem, czy tak naprawdę dzisiaj z Meta, wymaga zgody, zgody Facebooka i nie można tego zrobić bez ich zgody. Z tego postanowienia regulaminu wynikałoby, że jeżeli chcesz sprzedać fanpage, to powinieneś mieć na to zgodę Facebooka. No jak taką zgodę uzyskać? <laughs> Tego niestety nikt nie wie, bo mimo takiego postanowienia w regulaminie nigdzie w zasobach Facebooka nie odnalazłem jakiejś procedury wnioskowania o zgodę na sprzedaż fanpage'a. W związku z tym wszystkie te transakcje trochę odbywają się w takiej szarej strefie, bo niby prawo cywilne pozwala na taką transakcję, ale postanowienia regulaminu Facebooka są jakie są. Ja w praktyce osobiście nie spotkałem się jeszcze z jakimiś problemami, żeby albo sprzedawca fanpage'a, albo jego nabywca miał jakieś problemy z tego tytułu, że tak naprawdę fanpage został sprzedany, ale czysto teoretycznie czytając regulamin Facebooka jest to oczywiście możliwe. Dlatego, że regulamin Facebooka przewiduje, że jeżeli naruszasz ten regulamin, to Facebook może zablokować konto, może zablokować fanpage'a, usunąć stronę. Biorąc pod uwagę, że sprzedaż fanpage'a bez zgody Facebooka stanowi naruszenie regulaminu, no to taki fanpage sprzedany w ramach procedury bez zgody mógłby zostać zablokowany przez Facebooka.
Tak jak jednak wspomniałem, nie spotkałem się z taką sytuacją w praktyce. Nie wydaje mi się też, żeby Facebook miał jakiś realny interes w tym, żeby takie transakcje blokować. Więc jak te transakcje się odbywają? No one odbywają się, tak jak wspomniałem, najczęściej w ramach sprzedaży jakiejś większej całości, na przykład sklepu, no ale mogą się też odbyć w ramach pojedynczej umowy, po prostu sprzedaży fanpage'a. Ważne, żeby w takiej umowie bardzo precyzyjnie uregulować, jak ten fanpage zostanie wydany. Na przykład, że do dnia takiego i takiego dotychczasowy administrator nada uprawnienia administratorskie takiemu i takiemu użytkownikowi, a sam z tych uprawnień administratorskich się usunie. Grunt, żeby umowa przewidywała jasną procedurę, w jaki sposób przejęcie tego fanpage'a nastąpi, żeby w razie ewentualnego sporu z drugą stroną no, móc łatwo ocenić, czy umowa w tym zakresie została należycie wykonana, czy nie została należycie wykonana. I to tak naprawdę tyle w tym krótkim odcinku. Chciałbym, żebyś zapamiętał, zapamiętała po nim to, że regulamin Facebooka jest jaki jest. On zabrania sprzedaży fanpage'a bez zgody Facebooka, ale nie spotkałem się osobiście z tym, żeby ktoś taką zgodę wnioskował, żeby ją dostał, a z drugiej strony nie spotkałem się też z tym, żeby taka transakcja bez zgody Facebooka spotkała się potem z blokadą, usunięciem fanpage'a. To wszystko na dzisiaj. Jeżeli masz ochotę otrzymywać powiadomienia o nowych treściach, rozwiązania takich konkretnych problemów prawnych bezpośrednio na Twojego maila, to dołącz do mojego newslettera. Wysyłam ten newsletter co tydzień i w każdym newsletterze rozwiązuję jeden konkretny problem prawny. Link do zapisu znajdziesz w opisie tego odcinka. To wszystko, dzięki za uwagę, trzymaj się ciepło, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć, cześć.